Sześćdziesięcioletnia kobieta poddała się operacji plastycznej, aby znów wyglądać młodo. Po opuszczeniu kliniki jest zachwycona wynikami i postanawia je przetestować. Znajduje na ulicy młodego mężczyznę i pyta: przepraszam pana, na ile lat wyglądam? Powiedziałbym, że ma pani czterdzieści dwa lata. Ha, doskonale, mam sześćdziesiąt lat. Zadowolona idzie do pobliskiej kawiarni. Kiedy dociera naprzód kolejki, zadaje to samo pytanie kasjerowi. Myślę, że ma pani trzydzieści osiem lat, odpowiada kasjer. Super! W rzeczywistości mam sześćdziesiąt lat. Teraz czuję się świetnie. Przepełniona pewnością siebie, postanawia spróbować jeszcze jeden ostatni raz. Idzie przez park i widzi staruszka siedzącego na ławce. Przepraszam pana, na ile lat panu wyglądam? Starzec odpowiada. Ja nie dowidzę, miła pani, ale mam taką metodę, że jak dotknę pani piersi, to będę dokładnie wiedział, ile ma pani lat. Kobieta jest zaciekawiona i rozgląda się, czy nikogo nie ma w pobliżu. Po kilku minutach dziadek wyjmuje ręce z jej bluzki i mówi: masz dokładnie sześćdziesiąt lat. Kobieta nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała. Jak ty to zrobiłeś? Zapytała zdumiona. A po prostu stałem za panią w kawiarni.